Nie jestem skrajny, ja wolę mieć balans i ch... mnie obchodzi, co myśli ten balast. Na głowie mam kilka biznesów naraz, jak zrobić to teraz, a nie k***wa zaraz. Po brzegi sztukami wypełnię mój garaż, co moje, nie twoje, od tego precz wara. Chcę jak najwięcej włożyć do gara, dlatego się bardziej muszę postarać. Wśród nierobów ciężko mi się oddycha, ich aparycja mnie strasznie odpycha. Ja lubię ludzi sukcesu, choć więcej tam stresu, to brak tam regresu, a więcej ekscesów. Się łapie wszystkiego, nieraz coś nie wyszło, a jednak oleju do głowy coś przyszło.
Się łapie wszystkiego, nieraz coś nie wyszło, a jednak oleju do głowy coś przyszło.
Nic przypadkiem się nie dzieje, wszystko ma swój cel. Karma konsekwencją czynów między dobrem, między złem. Nie przewidzi się wszystkiego, nie zabierze się do grobu. Wszyscy mamy swe problemy dookoła globu. Nic przypadkiem się nie dzieje, wszystko ma swój cel. Karma konsekwencją czynów między dobrem, między złem. Nie przewidzi się wszystkiego, nie zabierze się do grobu. Wszyscy mamy swe problemy dookoła globu. Nie czekam, co przyniesie los, sam go kreuję, nastawiłem swój wewnętrzny głos. Na sam szczyt celuję, nieraz braknie o włos. Za szansę dziękuję, kumuluję swą moc, się nie krępuję. Ze swej strefy występuję, co chcę kupić, to kupuję. Ważę słowa, decyduję, co najlepsze dla mnie jest. Wiele razy oblałem ważny test, ale się podniosłem. Nieraz nie chciało się, a i tak dowiozłem.
Widok przysłania cel, by być bogaty. If you wanna be a rich, make a f sałaty. Widok przysłania cel, by być bogaty. If you wanna be a rich, make a f sałaty.
Nic przypadkiem się nie dzieje, wszystko ma swój cel. Karma konsekwencją czynów między dobrem, między złem. Nie przewidzi się wszystkiego, nie zabierze się do grobu. Wszyscy mamy swe problemy dookoła globu.